Często słyszymy, że narzędzia pneumatyczne są nieopłacalne i dużo droższe niż elektryczne. Jednak prawda jest nieco inna i składa się na nią więcej czynników niż sama cena zakupu. Jeśli posiadasz instalację sprężonego powietrza i korzystasz z narzędzi elektrycznych, powinieneś zastanowić się nad zakupem narzędzi pneumatycznych. Elektronarzędzia z reguły posiadają znacznie niższą cenę zakupu, jednak przewaga narzędzi pneumatycznych ma podobną regułę jak przewaga europejskich sprężarek nad tak zwaną chińszczyzną. Usterki sprzętu zdarzają się zawsze, zużycie części jest nieuniknione, jednak to narzędzia elektryczne są o wiele bardziej podatne na usterki niż narzędzia pneumatyczne, których budowa jest mniej skomplikowana, ponieważ posiadają mniej części współpracujących ze sobą mechanicznie i posiadających zależne od siebie działanie. Jeśli ktoś używa elektronarzędzi i stawia na renomowanych producentów, to ich cena zakupu mimo wszystko nie różni się wiele od narzędzi pneumatycznych i zwłaszcza w droższych elektronarzędziach, gdy wchodzi w grę kwestia napraw i utrzymania, to szala kosztów przechyla się jeszcze bardziej na korzyść narzędzi pneumatycznych niż w tańszych elektronarzędziach, które z perspektywy czasu kosztują nas już więcej niż pneumatyczne. Narzędzia pneumatyczne są statystycznie o połowę lżejsze niż elektronarzędzia o tych samych funkcjach, a mimo tego charakteryzuje je znacznie większa moc i wytrzymałość, co sprawia, że praca jest bardziej komfortowa i wydajna. Bardzo ważną zaletą narzędzi pneumatycznych jest bezpieczeństwo. Nie dotyczy ich komutacja, czyli powstawanie iskier spowodowane tarciem. Można je wykorzystywać nawet w pracach pod wodą. Instalacja sprężonego powietrza niesie za sobą koszta. Jeśli nie posiadasz jej w warsztacie, to powinieneś zastanowić się, ile przyniosłaby Ci oszczędności z perspektywy czasu, biorąc pod uwagę jej wszechstronne zastosowanie. Może często korzystasz z elektronarzędzi. To masz już pierwszy powód, by wzbogacić warsztat i tym samym otworzyć go na wiele nowych możliwości, a na początek to nie musi być sprężarka z tych droższych. Zwróć uwagę na wydajność. Proste czynności, takie jak pompowanie kół, nie potrzebują więcej niż wydajność na poziomie trzydziestu litrów na minutę. Oczywiście większe sprzęty potrzebują więcej sprężonego powietrza.